Kochana Małgosiu, piszę list, bo nie jestem pewna, czy słuchasz, gdy do ciebie mówię. Jak to dziecko. Dzieci starają się nie słuchać dorosłych, bo ogranicza je to w przekraczaniu granic. Rozumiem i akceptuję, ale są sytuacje, gdy chciałabym, żebyś mnie wysłuchała naprawdę. Bo być może nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale jestem szczególną osobą dorosłą w twoim życiu i wiem, że powinnyśmy trzymać się razem. Twój czas minął dawno temu. Nie ma już dorosłych, którzy ci wtedy towarzyszyli. Nie ma mamy, której nie pamiętasz z tamtych czasów. Była zbyt zajęta walką o przetrwanie z, z czwórką dzieci i chorym mężem, żeby wbić się w twoją pamięć. Nie ma też taty, który pokazałby swojej księżniczce, jaki partner jest dla niej najlepszy. Swoją nieobecnością i przedwczesną śmiercią zostawił jedynie obraz mężczyzn odchodzących. Czas, który minął, nie wróci. Nie dostaniesz, Małgosiu, od rodziców tego, co powinni ci dać. Miłości, poczucia bezpieczeństwa, wiary w siebie, radości, życia bez ciągłego strachu, pewności, że jesteś w stanie pokonać wszystkie bariery. Tak, oni już nie wrócą, ale jestem ja, dorosła Małgorzata, która jest w stanie nauczyć cię naprawdę wiele, jeśli tylko się otworzysz. Wiem, że to niełatwe. Czuję, jak często twoje małe serduszko trzepocze ze strachu, rozpaczy, zagubienia. Jesteś malutka i nie widzisz drogi wyjścia. Ale ja jestem dorosła i wiem, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach albo gdzie i jak szukać pomocy. No, przynajmniej tak mi się wydaje. Małgosiu, pozwól sobie towarzyszyć w tej niełatwej wędrówce. Pozwól się przytulić, otrzeć łzy, rozpuścić kluchę, która uwięzła w gardle i nie pozwala na wydobycie głosu. Pozwól się kochać, mała Małgosiu. Nie mogę odwrócić tego, co już się stało, ale mogę sprawić, żebyś poczuła się bezpieczna, akceptowana i kochana. Zaryzykujesz?